Hejka widzowie, to ja Krystian. Dzisiaj wam pokażę, jakie umiem triki na hulajce. E, hulajce mojej. Dobra, dzisiaj wam pokażę taki trik, to jest taki mega. Czyli na przykład taki. A o, taki właśnie, też jest mega. No, i też umiem bunny hopa. Czyli na przykład taki trik. Okej. Czekajcie widzowie. Kurde. Widzowie, bo tak mało miejsca mam. O! Yy, bardzo nie umiem. Ale tak zrobię, że zniknę na chwilkę i wam pokażę. Okej, widzowie, to teraz zrobiliśmy to. I taki trik właśnie będzie na YouTube'a. Ale trochę długi będzie ten odcinek. A nie z jakaś godzinka czy dwie godzinki, bo to musi być długi filmik, żeby się ludzie się nauczyły. Dobrze. To sobie dzisiaj zrobimy coś takiego. Trika. No widzowie, to zrobimy, zrobimy takiego trika, że mam nadzieję, że mnie widzicie, czy po prostu mój taki cień widzicie. Jak mnie widzicie, to, to dajcie y, y, dwadzieścia tysięcy łapek w górę. Dobrze. Bo wszyscy mówią, żeby wykasować y, bycie youtubera. Bo hakerzy mogą zhakować. Ale ja tego nie zrobię, dopóki haker mnie nie zhakuje. Jak mnie haker zhakuje, to będę już kasował YouTube'a, widzo, widzowie, sorki, ale na razie nie będę kasował. Będę też robił odcinki Brawl Stars, Fortnite, ale Fortnite'a nie mam, ale zrobię odcinek Fortnite'a, Minecrafta, jak będę miał. Bara też umiem, tylko yy, może mi spaść hulajnoga. Kurde, widzowie, mi się nie udało. Spróbuję coś takiego. Lepiej bara nie będę robił. Mamy już tu. Widzowie, słyszeliście to? Dzwonek ze szkoły. Mają przerwę, czy koniec przerwy, czy oczywiście obiad. Starsza klasa może ma o tej godzinie obiad. Ale ja nie mam, bo ja chodzę do pierwszej A. No więc spoko. Dzwonek właśnie też tam mam. Wszyscy mają taki sam dzwonek. Mam dużo tam przyjaciół, znaczy kolegów, koleżanek, dużo mam. Niektórych znam tylko już. Rozpłacz. Przepadłem. O kurde.
Okej, widzowie, sprawdzę tylko, ile minęło. Dobrze. O trzy i trzydzieści sekund. Więc widzowie, troszkę długo. Dobra, widzowie, to tylko auto. Więc będziemy kończyć odcinek. Do widzenia.